Cześć, z tej strony Automatyk, witam w kolejnej bitwie z serii World of Tanks. A to, co widzicie na ekranie, to jest M22 Locust. Kiedyś już był odcinek, ale słuchajcie, nie ma to jak dobra bitwa i się ją trzeba pochwalić. Działko 37 mm, uszkodzenia 40 średnich, oczywiście 56 penetracji. Wystarczające na te tiry, które mamy tutaj, bo praktycznie są drugie i trzecie, większość trzecich. W przeciwnej drużynie też są słabo opancerzone czołgi. Słuchajcie, Locust jest bardzo szybki.
Gotów do strzału.
To jest to oczywiście premka trzeciego poziomu.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Bardzo szybki, zwinny. Co tu jeszcze? No skupiania nie ma za dobrego.
Nie widzę celu.
Ale słuchajcie, można nie wymanewrować różne rzeczy. <laughs> Różne piruety.
W dziesiątkę.
No i słuchajcie, tutaj cóż, będę się kręcił wkoło tego nasypu, tej górki, tej drogi, po to, aby coś wyświetlić i wiecie, wyjechać, postrzelać i schować się. No, oni będą tu stać w miejscu, mają tę przewagę, że
Pocisk zrykoszetował. Podobało się. Mam więcej.
stoją w miejscu i mogą mnie zabić, a jeżdżą. Jednak taki mały, szybki cel z działa, które ma, no, które nie skupia za dobrze, prawda, to nie jest takie łatwe. No i tak widzicie, z daleka w ruchu musiałem się trochę nastrzelać, aby go ubić.
Jednego mniej.
No i teraz tak, kapują bazę, no to co? Ładuję się na bazę. Słuchajcie, po pierwsze chciałem tutaj sprawdzić mody.
Cel namierzony.
Po drugie wyszła mi całkiem znośna bitwa.
To musiał poczuć.
Tu już jest drugi frag mój i biegnę, czy tam jadę na kapa specjalnie.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Słuchajcie, wszystko na autoaimie jedzie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Nie ma tu żadnych cheatów.
Dorwaliśmy go.
Wszystko wiecie, nie używam tych specyfikacji fajnych.
Mam go na celowniku.
Będę się to kręcił w kółko.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To pojazd przeciwnika zniszczony.
O właśnie, o to chodziło. Tutaj znowu się <laughs> zawinę. 4 fragi już jest zdobyte. Widzicie, że 253 obrażenia tylko. Większość trafień we mnie to są rykoszety. Chyba tylko jeden przebity, tak za 30. O, widzicie?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Tą pepeszką we mnie strzela.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
O, tu strzelałem w co innego, w kogo innego trafiłem, co nie? Słuchajcie, na pewno będę się tu kręcił.
Weszło jak w masło.
Nie dam się oczywiście zabić, bo to nie o to chodzi.
Przeciwnik oberwał. Cel poza zasięgiem.
Bardzo szybka bitwa, dynamiczna. Takie bitwy są bardzo fajne. Takimi prytkami.
Gotów do strzału.
I tu słuchajcie, gość będzie chciał mnie zajechać, zobaczcie.
To musiał poczuć.
A to minę, bo wyprzedziłem, co on chce.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Wyprzedziłem jego myśl po prostu. No cóż, tutaj jakiś damage mi zrobił.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Połowę życia już nie mam. Ale to nic. 4 fragi jest. Właściwie oni wszyscy skupili się tylko w tym miejscu. No to faktycznie, czyli praktycznie jest to... O, tutaj <laughs> po nich. Tych fragów chyba będę miał 5, to zaraz zobaczymy.
Cel namierzony. Weszło jak w masło.
PZ-3A i M3 Stuart.
Przeciwnik oberwał.
No, zwinność tego czołgu jest całkiem, całkiem, o ile poruszamy się, prawda? Bo jeżeli staniemy, to zanim się rozpędzi, to lipa trochę.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika zniszczony!
No to na tyle w tej bitwie. Bitwa trwała nieco ponad 3 minuty. 583 HP zrobione. Zobaczycie w screenach końcowych mój wynik. Także trzymajcie się i cześć.